I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate, see. I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out of my mouth every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing. With me now, I'll leave your ass in the street now. I'll put your ass underneath ground. I'll bury you 6 feet deep now. And you better stay down. Get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say now. I'm gonna take hold of fate now. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make change.
Uhuhu, ale meczyk będzie dobry. Enemy wszyscy majstra na wysokim poziomie, więc no będzie, słuchajcie, przecudowny meczyk, zapowiada się ciekawa rozgrywka i ja jestem, słuchajcie, dzisiaj na Rengarze, więc witajcie, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj polecimy Rengarem z elektryzacją, z właśnie tym buildem, którego wam proponowałem w poradniku. No i zrobimy, słuchajcie, clear po stronie Red Buffa cały. Jest w enemy Olaf. Jeżeli Olaf będzie robił też blue, chociaż myślę, że może nie robić tego blue, tylko właśnie też wybierze sobie clear po stronie czerwonej, czyli po stronie Red Buffa, bo nie chcę się z nim spotykać, więc sobie już tak myślę, co on będzie robił, ten ziomeczek. I to jest dobre pytanie, czego się może spodziewać. Tak czy siak, mi się bardziej opłaca clear Reda, więc zrobimy, słuchajcie, clear z Redem i będziemy walczyć o kraba na bocie. Jeżeli tam będzie Olaf, to odpuszczamy i pójdziemy na topa. Natomiast jeżeli tylko zobaczę Olafa na topie, o, automatycznie, słuchajcie, leci krab na bocie, żeby to wszystko szybciutko zrobić. Tak jak widzicie, clear jest całkiem spoko. Szybciutko zrobiłem red buffa i teraz możemy robić duszki albo kragi. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, chyba że macie jakiś plan, że chcecie w early game gankować. Rengar na drugim poziomie, spokojnie możesz zaskoczyć przeciwnika, jeżeli jest agresywny na midzie. Na innych liniach jeszcze to nie ma sensu. Jak mówię, słuchajcie, trzeba farmić, szybciutko wbić ten piąty poziom i wtedy z zaskoczenia masz no 100%, że jest gank, ale czy się uda, no to zależy tak naprawdę od sytuacji i od tego, czy przeciwnicy mają mało HP. Jak ktoś ma mniej niż połowę HP, ładujesz, wchodzisz w niego i masz prawie 100% killa, serio, to jest po prostu 100%, chyba że ma jakiś flash czy coś, odskoczy ci. Okej, Olaf jest, moi drodzy, na topie, więc co my robimy? Szybciutko, szybciutko kończymy kragi i lecimy na kraba, który już się odrodził. 1,25 zawsze jest krab, to pamiętajcie o tym, nie? Szybciutko, szybciutko. Zróbmy krabiczka. On też teraz robi kraba. Prawdopodobnie on chce mnie tutaj być szybszy i zrobić dwa kraby naraz, natomiast my nie damy mu tej przyjemności. No okej. Jesteśmy, słuchajcie, na równi. Miał nawet dobry pomysł, powiem wam, słuchajcie, szczerze. Tylko że tutaj ja się nie dałem. Okej, na spokojnie teraz mogę zrobić nasze blue. Chociaż on się tutaj kręcił na topie, to może on zrobił mi blue? Nie, nie zrobił. Okej, super, spoko. Za chwileczkę mamy piąty poziom, więc już wleci fajny gank, mam nadzieję. Pokażę wam jego moc. I z tego, co też widzę w ogóle, jeżeli chodzi o Rengara i Kha'Zixa, to z moich obserwacji wynika i w sumie taka jest praktyka, że jednak ten Rengar jest częściej pikowany, jest większym problemem, jeżeli jest w przeciwnej drużynie.
Może przez to, że jest też mniej przewidywalny. Bo to nie chodzi o to, że wiesz, on jest podatny, w sensie on jest uzależniony od krzaków, tylko też chodzi o to, że on sam może znikać, tak? I widzisz, taka Ahri już nie wie, co się dzieje, tak? Nie wie, gdzie ja jestem i gdyby miał mnie HP, nawet teraz sobie w nią wbiję i zobaczymy, ile damage'a zadam. No okej, prawie, słuchajcie, prawie. Gdyby miała troszeczkę mniej damage'a, gdyby nie wzięła sobie tej roślinki, to bym ją zabił, więc to byłoby super. Dobra próba, trzeba słuchajcie próbować, trzeba szukać jakiejś okazji. No i teraz to na spokojnie sobie zrobimy kragi u przeciwnika. A? Żeby tutaj mnie tylko nie odkryła. Ojoj. Troszkę ryski. Okej, musimy, słuchajcie, wycofać, bo jeżeli umrę, to będzie niezbyt przyjemna śmierć w takiej sytuacji. Generalnie inwajdowanie samemu, zwłaszcza gdy twój duo lane się cofnął, jest mega ryzykowne, to było głupie i naprawdę uważajcie na takie coś. Jeżeli chcecie podejmować ryzyko, to pamiętajcie, że to wszystko niesie konsekwencje, jak gracie jeszcze solo queue, no to nie powinno się tego robić, dlatego was przestrzegam. <laughs> Nie róbcie tego, serio. Uważajcie i patrzcie na linię. Dobra. Zrobię sobie reda i zaraz jest smok. Walka na smoka, słuchajcie. Rengar ma całkiem dobrą. W sensie o tyle chodzi o to, że on bardzo szybko wszystko zabija i też może fajnie zaskoczyć przeciwnika. Ale nie będziemy raszować smoka, tylko poczekamy, aż tam zaczną tego smoka i ja zaraz mam ultimate'a i jeżeli będzie taka sytuacja, że tego smoka będą raszować, to ja tam szybko wbiję na ultimate. Więc no, lecimy tam szybciutko. Golda nie mam jakoś dużo, jest powietrzny smok. On generalnie nie jest jakiś mega mocny, natomiast dla mnie jest on wręcz kluczowy, bo jestem asasynem, lubię szybciutko biegać i jest to mega dla mnie ważne. Tak jak wam wcześniej też mówiłem, że to właśnie chyba właśnie o to chodzi, że znerfili tego Cloud Drake'a przez to, że asasyny typu Kha'Zix i Rengar troszeczkę tutaj weszły do mety, nie? W sensie, no, przynajmniej Rengar moim zdaniem, nie? Kha'Zix to tak, no nie do końca moim zdaniem. Jest dobry, Kha'Zix jest dobry, ale czy jest metapickiem? Tego bym na przykład nie powiedział. A o Rengarze jestem pewny, że to jest metapick, jeżeli chodzi o asasynów, nie? Dobra, zrobimy, słuchajcie, sobie to. Troszkę też tak ryski, to jest risky, ale no zostawimy smoka i się bijemy w takiej sytuacji. I jump! I boom! <laughs> Jeden kill już jest zaliczony, więc jestem mega z tego zadowolony. To jest właśnie ta potęga Rengara, nie? Jak ktoś ma mało HP, to automatycznie insta dead. Nie dość tego, że ultimate się przyspiesza, no to jeszcze masz doskok, a wiadomo, combo Rengar ma bardzo mocne. Dobra, tutaj na razie nie chcemy zbytnio też wchodzić, dlatego nie skakałem. Oni mogą nawet tego smoka wziąć, ja też, wiecie, nie chcę się o tak mocno teraz bić, bo nie mam ultimate'a i raczej przegrywamy tą walkę. I jeśli tam wbiję, to po prostu umrę. A to było stupid. No nic. Mogłem po prostu wycofać, a dałem się jeszcze zabić, więc no, było słabe.
Ale może Katarinka coś tutaj zdziała, zobaczymy. Tam ci są low. Jest Akali, więc no. Może to, że tam przedłużyłem trochę czas, to coś dało, ale. Okej. Olaf nie żyje, na szczęście. Więc ja. No ja jeszcze się nie czuję pewnie na Rengarze. A wiadomo, że trzeba poćwiczyć. I w takiej sytuacji, słuchajcie, jak enemy jungle nie żyje i tylko widzisz, że już Herald jest i to po prostu to rób, stary. Ja tak zawsze robię, słuchajcie, i przez to mam często właśnie free objective. Jeżeli nawet jakieś tam, wiesz, skuszę, tak jak z tym Drake'iem, troszkę odwaliłem, głupi ruch, coś tam, nieważne, to jak chcesz się zrekompensować, no to Herolda szybciutko bijesz, o ile przeciwny jungler nie żyje. A generalnie ja lubię Herolda, akurat lubię rushować, nie wiem, jak ja go rushuję, to prawie zawsze go mam. Naprawdę rzadko kiedy gdzieś tam jungler przeciwny mi go zabierze, nie? I gank. Idzie Olaf. Olaf generalnie jest też mocny na takie postacie typu ja. Tej troszeczkę Katarynce pomogliśmy. No ten doskok też nie jest jakiś świetny, no ale słuchajcie, widzicie, no przeciwnicy wiedzą, żeby unikać krzaków, gdy widzisz Rengara. I to jest też ta trudność, że nie możesz tego wykorzystać w 100%. Natomiast na jakiejś niższej randze, gdzie nie wszyscy na to zwracają uwagę, to jest mega mocne, serio, mega mocne. Taki Rengar to jest w ogóle bomba, nie? Ale jeżeli idzie dobrze Rengarem w wyższej dywizji typu Diament 2, Master, Grandmaster, Diament 1, czy chociażby nawet w Challengerze, to znaczy, że sama postać jest po prostu bardzo, ale to bardzo mocna. I to też trzeba mieć na uwadze, właśnie tak myśleć, nie? Że skoro na high elo to działa, to na niższej dywizji będzie działać z podwójnym pierdzielnięciem, nie? No, tak będzie, byku. Dobra, cofka. Mamy Herolda, poczekamy, aż będzie Drake. Aczkolwiek nie zawsze to też jest dobre, że nie musisz tego stricte przy Drake'u stawiać, tak? Ja na przykład robię tak, że lubię stać, jak jest Drake, to z bazy dawać Herolda, bo gdy dajesz go insta przy jakiejś wieży, to przeciwnicy szybko się grupują i się tego Herolda zabijają. Ja wolę taką akcję robić właśnie, że spod Taursona, nie? Z partyzantki. I się nie spodziewają tego. Dobra, lecimy, lecimy i boom! Double kill! Jest! Kille są dla mnie mega, mega ważne. Tym bardziej, że stakujemy sobie naszyjnik, co wiecie pewnie z poradnika, nie? Spoko, naprawdę słuchajcie, spoko idzie. Chociaż tracimy push. No, dobrze mamy Herolda, to na pewno będzie, wiesz, jakimś tam udogodnieniem.
Ale tak, wiesz, że nikt nie lubi tracić. No jest ten, spróbujemy tego Olafka. Zabierzemy i uciekamy. Jest Akali. No bije dużo mi ten Olaf. No myślę, że jakbym się z nim bił 1v1, to bym przegrał. Ale zobaczymy, może później spróbuję taką walkę podjąć z nim i ocenić, czy w ogóle Rengar jest w stanie zabić Olafa, który ma bardzo mocne early game. Ja też jestem nafidowany 4 kile, więc zobaczcie na spokojnie, ale to miejcie to po prostu w pamięci. Dobra, zaraz polecimy na topa. Tylko niech mi się odrodzi ultimate. Dosłownie 10 sekund. W ogóle, jeżeli chodzi o samego Rengara, uważam, że jest mega fajnie zbalansowany. No bo jednak jest on skillowy, jeżeli wiesz, dobrze ogarniasz tą postać, to moim zdaniem jest taką S-ką, fajną, mocną, mocną S-ką. A jako tak ogólnie takie wrażenie, to jest S- po prostu, nie? Tak dla wszystkich, tak bym to powiedział, nie? Jest mega mocny. I nie, z nim się nie chcemy bić. Może na nią skoczymy? I bum! <laughs> Nie no, no uciekła. Ej, dobra, jest Drake. Jest Drake, słuchajcie, więc już tam pędzę, już tam pędzę. Chociaż nie chcę też raszować, nie ma co raszować. Postawimy tutaj Herolda. Na spokojnie, na spokojnie. Kamienny Drake jest. Wiecie, nie ma sensu, dlaczego tam nie biegnę jak głupi, słuchajcie? Bo po pierwsze, tamci mają dużo lepszy teamfight i nie powinniśmy tego raszować, a po drugie, nie mam reda. A ja z redem jestem dużo, dużo silniejszy. Nie mam też ultimate'a, więc na spokojnie, słuchajcie, w takich sytuacjach Herold pushuje, mamy czas. A oni widzą junglera, też nie będą tego raszować, nie będą tego bić, więc to jest dobrze tak robić, słuchajcie, junglerem, żeby po prostu myśleć, jak twoi przeciwnicy myślą, ale tak samo też myśleć, jak twoja drużyna, wiesz. Wiecie, mieć w głowie to, że twoja drużyna z tobą będzie raszować to, jak ci nie ma, to poczeka, nie? Tak przynajmniej powinno być. No i mamy wygrany teamfight. Chill out. Dobra, cofka, bo zaraz spadnę. Mam ultimate'a. Mam tak, w takiej sytuacji, no to troszkę, troszkę lipka, nie? Ale ryski. Bierzmy to szybko. Dobra, tam ci się bili akurat z Olafem, który nie miał flasha. Przeżyłem, bo już myślałem, że mnie Drake zabije. To było w ogóle jest najgorsza sytuacja, jaka może być. Okej, jak widzicie, bot się przecudownie, słuchajcie, pushuje. Ja zdobyłem też mega sporo golda, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak Herald atakuje stwory i on zdobywa, słuchajcie, last hita, to wy też dostajecie tego golda. To idzie wszystko na wasze konto, więc nie dość tego, że dostajesz za wieżę golda, za wszystko golda, to jeszcze stworki, jak on last hituje, więc to jest podwójnie farmisz, więc to jest takie oczekiwanie jakby przy Drake'u jest cały czas na twoją korzyść. Oj, dobra, walka, słuchajcie, z Olafem. Spróbujmy się z nim. Chociaż ja nie miałem kombasa prawie całego.
No nie, ale prawie, kurczę, no mega wyrównanie, z tym, że ja byłem do przodu, więc tak naprawdę nie miałbym z nim szans względem tak czy siak, gdybyśmy byli na równi ze wszystkim, nie? Ja troszkę więcej golda miałem. Tak czy siak jestem dumny z tego, że podjąłem rękawicy, spróbowałem go, nie bijcie się, słuchajcie, z fighterami Rengarem, nie polecam. <laughs> Po prostu skupiajcie się na jakichś sidelane'ach, czy też na midzie, żeby po prostu wychwycić, żeby wykorzystać swój potencjał do tego, żeby dobijać. Bo taką ma mechanikę ta postać. Ktoś ma, wiesz, pół HP, dobijasz go do midgame'u, a od midgame'u już one-shotujesz squishy heroes. Więc to trzeba mieć, słuchajcie, wiesz, w pamięci, nie? I o tym pamiętać, że to jest mega, mega ważne. To też jest bardzo, słuchajcie, cenna umiejętność, żeby wyczuć jakąś okazję, aby zdobyć zabójstwo. Bo możesz oczywiście bić się z tym Wukongiem albo Olafem, wszystko zużywać, wszystkie ultimate i tak dalej, a później ci będą uciekać heroes z low HP, których po prostu byś miał 100% kill, nie? Więc to też jest, słuchajcie, mega, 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 mega ważne. Dobra. Mam ultimate'a, ale jest red buff. Ja tego red buffa chcę zrobić sobie na spokojnie. Nie śpieszymy się też za bardzo Rengarem, bo my chcemy itemy, chcemy, słuchajcie, one-shotować i chcemy taką Kajsę zabić. BUM! <gasps> Wow! Zaczynamy zabawę, słuchajcie, zaczynamy. Żegnam. Papa Kajsa, pozdrawiam cię. <laughs> No powiem wam, słuchajcie, że no jest damage, no jest damage. Ja zwłaszcza uwielbiam, słuchajcie, tego statika. Naprawdę, statik to jest zarąbisty item dla Rengara. Dlatego, że ja dostaję asysty, dostaję dodatkowy damage, dostaję kryta, wszystko. Co do mocy trójcy, mam jeszcze mieszane uczucia. Możliwe, że niedługo zrobię jakiś nowy build do Rengara i sobie zamienię to chociażby na gruboskórność Steraka. Ale to na spokojnie, na chillaucie. I zaraz, tak, zaczyna się zaraz one shot. Jak kogoś złapię za fraki, to Okej, zacznijmy, słuchajcie, powolutku już coraz bardziej zabijać, bo to nam się przyda. Tak, my lubimy zabójstwa. Kogoś złapać, na przykład taką Kajsę, albo Nami. Nami to też mogę sfokusować, to też jest dobry, to jest dobry fokus też, nie? O! Wow! <laughs> Nie no, to jest... Wchodzisz na plecy teamfightu i robisz swoje, po prostu, nie? I to jest mega spoko. O! Zdodżowałem ją. Nie! Uciekła, flash! On też ucieka. A ja mam, ale mam zonię, mam zonię. Nie. <laughs> Szkoda. No nic. Tak czy siak jestem zadowolony z tej walki. To było spoko. Patrząc, słuchajcie, się na przeciwników, to spoko. Spoko, słuchajcie, grają. Ich bot nie ma życia. Przez to, że właśnie jest Rengar i ja cały czas, wiesz, fokusuję chociażby Nami i Kajs i potrzebuję tylko takiego dopełnienia, żeby właśnie jakaś Akali ze mną wykończyła, słuchajcie, i to działa mega, mega dobrze. Ale co do samej kompozycji, Jakby to powiedzieć, my nie mamy jakiejś super kompozycji, bo nie mamy zbytnio frontline'u. Dobre jest to, że my to wykorzystujemy, naszą przewagę asasynów, tak, że możemy fokusować właśnie im plecy, ale gdyby właśnie to się nie udało, gdyby Kajsa kupiła teraz Anioła Stróża, to gierka byłaby dużo trudniejsza, naprawdę dużo trudniejsza. Wbijamy. <laughs> O Jezu! Jesus! Było warto! Dobra, Ocean dalej jest niezrobiony, bo przeciwnicy też nic nie mogą zrobić, bo są miażdżeni. Fajnie, fajnie, fajnie. I tak, słuchajcie, zaraz będzie kolejna walka Oceana. Dobra, na plecy. Nie, widzi mnie. Czekaj. O, widzę to. Bum! <laughs> Bum! I do krzaczka. I bum! Dobra, nie będziemy sobie już tutaj nic robić. Idziemy na smoczka, na spokojnie. Olaf żyje i w sumie tam nic nie zrobi nam. Zaraz, słuchajcie, zakupuję też Anioła Stróża i tak naprawdę to już będzie przekozak build. Moim zdaniem najważniejsze itemy dla Rengara to Static, Infinity i Anioł Stróż. To są trzy przedmioty, które musisz mieć, a resztę co sobie kupisz, to wiesz, to zależy sobie od ciebie, jak ci się będzie lepiej grało. Ja polecam testować różne buildy. Weź sobie ode mnie build, stestuj, później sobie coś tam wymień, coś ci się nie podoba, wiesz co, właśnie kombinować, nie? Bo każdy build może być dobry, zależy jest to od sytuacji i od twojego stylu gry. I tyle, no o tym trzeba sobie wiedzieć. A z czasem i tak czy siak będziesz już wiedział, co budować na daną sytuację, nie? Dobra, tutaj i tak musiałem strollować tego ulta. Mam co 30 sekund, w sumie to nie tak źle. Cooldown mi się podoba, jest mega fajnie zbalansowany. Bot weźmie tutaj Reda, to też jest git. Ja się muszę w ogóle cofnąć po itemsiki. No i co? I zaraz chyba będzie ostateczna walka. No bo my prowadzimy tą gierkę. My rozdajemy te karty. Generalnie słuchajcie, co to właśnie też buildów, to ja widzę, ludzie grają różnie, ale jednak ten sterak też się powtarza. Zwłaszcza u takich dobrych Rengarów, których już spotkałem, to jednak grają statika, w sensie statika no też, ale grają steraka przede wszystkim. To wam polecam. Zagrajcie sobie, spróbujcie, byczku. Spróbuj se. Ej, dobra, to sobie tutaj możemy to, aby wziąć po prostu wieżę, tak? Żebyśmy po prostu ich spuszowali, no bo co my tutaj możemy robić? Tamci są po prostu skitrani pod wieżą. No i ostatni item właśnie, ja lubię sobie to ostrze zakupić na koniec albo prawie na koniec. Jest mega dobre, pomaga ci one-shotować po prostu.
Myślę, gdzieś skitra, może jakaś sytuacja będzie, może kogoś będę mógł zone-shotować, ale nie, już koniec. Ale kilka one-shotów wjechało. No nic, no GG, słuchajcie, GG. Spoko, spoko giereczka. Czy ja będę w ogóle grał tym Rengarem? Czasami sobie zagram. A na dzisiaj to tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. I co, trzymajcie się. Cześć, trzymaj się, byczku.